Koń. Epizod telenoweli został zakończony, ponieważ główny amant wyjeżdża.
Cześć, sowa!
Tak, ja chciałem powiedzieć, że wyjeżdżam.
Właśnie.
Chciałem powiedzieć, że ta mątwa, tak, to są te dłonie. Chciałem się pożegnać.
Ja się chciałem pożegnać z jednym z lepszych pianistów
Tak, z najlepszym basistą na świecie.
Rzeczypospolitej Ludowej.
Tak.
Koral odjeżdża.
Przeżyj to sam.
Tak jest, mikrofon.
Cześć, przeżyj to sam.
Kamery.
Do mikrofonu śpiewać.
Nie zabieraj
<laughs> Mopa.
Jeszcze mają się tą.
Marta jest.
Chce pan coś Koral jedzie dlatego, bo jego dziewczyna przyjechała.
Pożegnanie z Martą. Pożegnanie z Afryką. Pożegnanie z Martą.
Nie chcesz się pożegnać, no?
Co, ale bez kamery.
Jak wszyscy się żegnali z Wow!
A.
Smutek na twarzach zebranych.
Smutek i nostalgia przepełnia nasze dusze, nasze serca.
Tak.
Płaczki! Płaczki!
Jeszcze koniec.
Koral wyjeżdża już za chwilę.
Na maskę! Chodźmy na maskę!
Nie, mnie nie ma w ogóle, mnie nie ma w ogóle. Koral nie wyjedzie, tam, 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 tam wszyscy.
Koral! Ciągnijmy go! Koral! A to nie wyjedzie, przecież będzie...
Nie zostawiaj mnie z tym problemem, Koral!
Tego nie wypuścimy, to on po prostu...
Czyżby smutek nie udzielił się wszystkim?
Niektórzy w ogóle się nie przejęli wyjazdem Korala Korolewicza Pawła.
A Mateusz tak
Koral! Koral, popatrz, potnę się! Nie odjeżdżaj! Nie odjeżdżaj, Koral!
Wzdłuż musisz wziąć.
Nie odjeżdżaj, wiem, wiem! Koral, widzisz, jak pojedziesz...
Daj, pomogę ci!
Nie, jak pojedziesz, to się potnę wzdłuż i wtedy mnie nie odratują!
Ja bym jeszcze chciał szmatę mokrą, jak poda.
Ja tak siądę tutaj gdzieś.
To auto Mateusza sam.
Ej, słyszysz? Koral wypycha malucha Mateusza.
Wypchał auto Mateusza.
Czekaj, Aczek, musisz poczekać.
Ja muszę podłogę wytrzeć.
Pozostaje pytanie,
Weronika, nie pomagaj mu!
czy jest coś, co może wypełnić pustkę
Weronika, nie pomagaj mu! Nie pomagaj mu! Nie pomagaj! Proszę mu nie pomagać!
po tej wielkiej stracie, jakiej jesteśmy dzisiaj świadkami?
Mateusz, nie odstawiaj tego samochodu! Mateusz! Bo on odjedzie i zostawi mnie
Oto nasz przylądek w Łomnicy opuścił nasz drogi przyjaciel, autor wielu znanych książek i utworów i laureat wielu nagród Nobla i Gramów. Szanowny pan Paweł Koralewicz. Ciężko, naprawdę ciężko powstrzymać mi zły chciałem. Nawet ta nalewka spirytusowa. Nie, nie, ja nie mogę tego. Proszę, proszę, nie.
Chusteczki. Teraz z przodu korala, ho! Tu.
Czekaj, a ja tam zostanę, będę mu machał.
I ujęcie na tłumy! Ujęcie na tłumy!
Czekaj, czekaj, ja później zostanę tak sam.
Ja będę tam ruszył.
Nie ma.
No właśnie.
Będę machał.
Być kim A Aczek,
To tak?
No, tak, dobrze.
ty co?
Co?
Jest. I zbliżenie, później oddalenie i zniknięcie.
Mój świat.
Przede mną
Droga do Krakowa.
Teraz malucha.
Kinga, nie bądź smutna.
Zbliżenie na
Koral został wytypowany. Smutek, smutek,
Smutek.
To nie moja, to jest Łukasza.
smutek Kingi.
Łukasz, oddaję ci, ja chcę, ja sobie wezmę.
Jeszcze raz z tyłu na samochód. O, zniknął.
Ale będzie teraz nudno. Znikający tłum.
No już go nie widać nawet. Ojej. Smutno mi, nie wiem, czy się nie rozpłaczę.
Wciąż machają.
Takich mężczyzn już jest niewielu. Przepraszam, proszę.